Już nie ma dzikich plaż, na których zbierałam bursztyny. Jak mówiły słowa piosenki, jednak są takie dzikie plaże. Natomiast ja nie zbieram bursztynów, ja opowiadam Wam o perfumach i poszukuję skarbów perfumowych, a czasami takowe dostaję. W ostatnim moim filmie podzieliłam się z Wami zawartością cudownej przesyłki od Kasi, subskrybentki Kasi, która przysłała mi multum przepięknych unikatów, perfum, do których nigdy wcześniej nie dotarłam i pewnie nie dotarłabym, nie zwróciłabym na nie uwagi, gdyby nie Kasia. Zatem jeszcze chwilka piękne okoliczności przyrody za mną, przede mną. I bardzo, bardzo dziękuję Wam za piękne komentarze. Naprawdę komentarze pod tym filmem, pod dwoma ostatnimi filmami po prostu są tak wzruszające, tak mądre, tak piękne, że aż w pewnym momencie zaniemówiłam. Właściwie nie wiedziałam, co powiedzieć. Bo ja oglądając swoje filmy, powiem Wam szczerze, ja widzę same błędy. W większości przypadków jestem bardzo krytyczna i widzę błędy. Tutaj pomyłka, tutaj przesadna mimika, tutaj pomyliłaś się w nazwie i tak dalej. Ale Wasze komentarze zawsze działają na mnie bardzo pokrzepiająco, że chce mi się po prostu nagrywać takie filmy, nawet kiedy jestem zmęczona, nawet kiedy muszę iść daleko, daleko, ale chcę Wam pokazać właśnie te piękne okoliczności przyrody. I penetrujemy paczkę Kasi dalej. Potrzebowałam trochę czasu, żeby z pewnymi zapachami się zapoznać. I jeszcze aktualizacja. Kochani, nawet ja popełniam błędy po tylu latach perfumowej pasji. Pamiętacie te trzy próbki, które miałam odgadnąć, które były ponumerowane raz, dwa, trzy? I ja psikałam na chusteczkę. I trudno było mi odgadnąć, jakie to zapachy, chociaż w przypadku drugiego to się nie pomyliłam w zasadzie, bo zapach jest bardzo porównywany do Spellbound i jest to Chloe Narcisse i mam go tutaj dzisiaj, tę próbeczkę ze sobą. Próbeczka numer 2. I zaraz będę omawiać. Natomiast po prostu to był mój błąd, bo następnego dnia rano po prostu rozpyliłam te perfumy 1, 2, 3 na skórę, na ciało, no i już wszystko było jasne. Poznałam te zapachy. Decidela to jest jeden z pierwszych zapachów, jaki kiedykolwiek poznałam. I on wrył się w moją pamięć na zawsze. Piękny, owocowy szypr. Drugi zapach, no to ja go nie znałam, ale znam jego odpowiednik, czyli właśnie Spellbound Estée Lauder. Są bliźniaczo podobne. Bujne, miękkie, maślane kwiaty i brzoskwinie. Morele, brzoskwinie i kwiaty.
Natomiast zapach numer 3, czyli Opium Vapeurs, ta lżejsza wersja Opium, też ją kiedyś miałam, więc chusteczka, bloterek nie oddaje wszystkich nut. Pamiętajcie, perfumy testować należy tylko na skórze. Oczywiście test bloterkowy coś tam daje, ale tak jak widać w tym przypadku było przekłamanie. Po prostu papier mi nie oddał wszystkich nut, które potem skóra oddała. Okej, moi kochani, za mną pali się świeczuszka. I jaki dzisiaj temat? Jaki dzisiaj temat? No, dzisiaj będzie taki temat, że znalazłam wśród tych Kasi próbeczek jeszcze jedną niesamowitą próbkę, ale naprawdę niesamowity zapach. Bardzo mało znana marka. Nazywa się Enie. Enie jest to marka francuska, a zapach nazywa się Explosive. Explosive Enie. Jest to zapach z 1986 roku. Kwiatowo-szyprowy oczywiście. Kasia ma słabość do szyprów. Noszę ja go dzisiaj i powiem Wam, że przeżyłam niemały szok. Niemały szok. Po tylu latach perfumowej pasji testuję perfumy, które są w ogóle kompletnie inne niż cała reszta. Kompletnie nie do sklasyfikowania. Jest to taki szypr, no nietypowy szypr. Jest to zapach po prostu na granicy genialności, na granicy szaleństwa, jednocześnie bardzo taki na krawędzi, tak? Na krawędzi. Jest to zapach taki troszeczkę mroczny, melancholijny, bardzo mocarny, ogromnie taki właśnie, jest w nim ogromna moc, ale on jest jednocześnie taki przytłumiony. I mamy tam niesamowitą po prostu grę aldehydów, kolendry, która wyrasta na moją ulubioną przyprawę, najbardziej oryginalną przyprawę w perfumach, czyli kolendra, bergamotka i aldehydy w nutach głowy. Później zaś mamy korzeń irysa, róże, mamy drzewo sandałowe, piżmo, paczule, czyli taką typową bazę, mocną, typową orientalną bazę. Dużo kwiatów, ale ten zapach to jest właśnie niesamowita oda do kolendry w perfumach. I ta kolendra jest tutaj tak podana mistrzowsko, tak niesamowicie, rozświetlona właśnie tymi aldehydami. Ona po prostu wiruje i dodaje tym perfumom takiej oryginalności, że no, można było pomyśleć, że to są bardzo, bardzo drogie perfumy niszowe. Może nie do końca współczesne, bo jest tutaj duch retro, ale jest to niesamowity szypr. To jest taki szypr w ogóle z innej planety. Z planety szyprów, ale powiedziałabym z jakiejś takiej planety, która gdzieś tam się odłączyła. Nie powiem, że to jest karłowata planeta. Nie, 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 absolutnie nie. Jest to wręcz przeciwnie, jest to jakiś gigant po prostu. Gigant mocy, gigant Kompozycja po prostu na granicy genialności. Jest to właśnie taki gigant kompozycyjny. Kompozycja, gdzie poczytałam trochę recenzję i jedni czują w tych perfumach, kochani, kolendrowe kary, inni czują w tych perfumach winko własnej roboty, nalewkę, śliwowicę, chociaż nie ma tu śliwki, jakąś taką, wiecie, misterną nalewkę babciną, której receptura jest zawsze ukrywana. Zaś inni czują w tych perfumach po prostu niesamowicie taką krwistą, mroczną różę i zapach dla femme fatale, zapach dekadencki, zapach dla Marleny Dietrich. Zapach się niezwykle przeistacza. Cały czas on ewoluuje i rzeczywiście po kilku godzinach wyszłam też specjalnie na dwór, żeby tę bazę poczuć na wietrze, wiecie. I rzeczywiście dopiero w bazie czuję różę. Wcześniej nie czułam w ogóle róży, a w bazie czuć taką mocarną, lekko przyprawową, matową, mroczną różę. Ale mnie najbardziej podoba się ten początek kolendrowy. Po prostu jest niesamowity. Niesamowita gra nut kolendry i aldehydów. Coś niesamowitego. A na drugiej ręce, dla równowagi, mamy zapach bardziej taki świetlisty, bardziej przystępny, taki powłóczysty, maślany, który rozpływa się właśnie na skórze niczym masło na gorącej grzance. Jest to Chloe Narcisse, również już unikat Chloe z 90 bodajże drugiego roku. Tak. Jest to zapach też poniekąd kultowy. Mam go tutaj na drugim nadgarstku i będziemy wąchać. Jest to zapach bliźniaczo podobny do Spellbound Estée Lauder, czyli mamy morele, brzoskwinie, maślane, słodkie, puchate owoce połączone z narcyzem, z wieloma kwiatami. Kwiatów jest tutaj całe mnóstwo. Zapach jest upojny, maślany, otulający. To jest taki zapach bajka. Zapach bajka, zapach po prostu, można powiedzieć, taki kokon, który nas otula. W tym zapachu nie może stać nam się krzywda. I teraz, kochani, chcę się troszeczkę poruszać, żeby pokazać Wam piękno przyrody i zaraz te zapachy do siebie porównam. W zasadzie one są po dwóch stronach barykady. I tutaj mi się nasuwa takie właśnie rozważania na temat kwiatów w ogóle w perfumach. Bo kwiaty są, można tak powiedzieć, od jakiegoś przynajmniej czasu, można powiedzieć, perfumy czysto kwiatowe, stricte kwiatowe, uważane są za niemodne, za vintage, za przebrzmiałe, za perfumy dla starszej pani. Czasami niektórzy uważają, że perfumy kwiatowe, jak na przykład Amaryllis Givenchy i tego typu właśnie Chloe Narcisse, czy też no wiele innych tego typu perfum kwiatowych, że to są perfumy dla takiej trochę Przepraszam, że tak powiem, ale takie są opinie. Dla takiej troszeczkę zdziwaczałej starszej pani, dla takiej zdziwaczałej cioci, która już jest na emeryturze, życie ma za sobą i właściwie zostało jej tylko karmienie gołębi albo właśnie prowadzenie ogródka kwiatowego. I taka ciocia spędza dni obserwując ptaki, pieląc grządki albo na balkonie zajmując się roślinkami i zaczyna przesadzać, zaczyna być egzaltowana, zaczyna płakać nad każdym złamanym płatkiem kwiatka. Znam takie ciocie, mam takie ciocie, czy miałam, które były kompletnie oddane na emeryturze po prostu ogrodom, kwiatom, drzewom. Ja wtedy się im przyglądałam z takim troszeczkę, wiecie, przymrużeniem oka. Jak to można się fascynować tak, wiecie, drzewkami, kwiatkami, roślinkami? Jest tyle ciekawszych rzeczy, tak? Jest tyle ciekawszych rzeczy. Filmy, muzyka, podróże, etc. No dobrze, oddalę się troszeczkę z tego miejsca, żeby pokazać Wam plenery. I te dwa zapachy są właśnie jak takie dwie ciocie. One są naprawdę przebujne. Bujne, piękne, takie barokowe kompozycje kwiatowe. I one są właśnie, tak mi się skojarzyło, że one są jak takie dwie ciocie. Jedna ciocia to Chloe Narcisse, a druga ciocia to Explosion Enie. I teraz jeszcze taka dygresja. Zapach Explosion Enie jest często porównywany do Le Mat Mendittorosa. To jest włoska marka niszowa, niezwykle ekskluzywna. I ten zapach mat był ulubionym zapachem Kory Jackowskiej, świętej pamięci Kory Jackowskiej. Właśnie, czyli Enie jest porównywany do zapachu, ulubionego zapachu Kory, czyli mat. I myślę sobie, że gdyby Kora znała ten zapach Explosion Enie, to by go nosiła. Bo ten zapach na pewno jest właśnie dla takich kobiet. Silnych, bezkompromisowych, o troszeczkę mrocznej przeszłości, o troszeczkę mrocznym umyśle. Myślę, że Kora go nie poznała, a szkoda. Bardzo by do niej pasował, bo jest w nim też taki minorowy, artystyczny nastrój. Minorowy, dekadencki, jaki jeszcze? No tak, dekadencki. I wiele, wiele osób, które napisały recenzję tego zapachu, właśnie mówią o nim dekadencki zapach. Zgadzam się. Niesamowita kompozycja, bardzo mało znanej marki, o której się w zasadzie nie mówi. I jakie są te ciocie? Bo miałam porównać właśnie te zapachy. Ciocia Chloe. Ciocia Chloe to jest taka dobra ciocia, która ma dobre, pozytywne doświadczenia życiowe.
Ma męża, ma wnuki, miała stabilizację życiową i jak pójdziecie do takiej cioci na urodziny czy imieniny, ciocia da wam właśnie pyszne ciasteczka, może z brzoskwiniami, morelami, z pączkami różanymi, pączki różane. Dzisiaj mamy tłusty czwartek, pączki różane. Ciocia będzie was chwalić, będzie was wspierać, będzie wam mówić, że życie jest wspaniałe, wystarczy tylko chcieć, że należy chodzić na kompromisy, że należy żyć w harmonii, że nie należy się kłócić z ludźmi, że należy wprowadzać harmonię, spokój w życie innych ludzi, nie warto się kłócić, nie warto się spierać, nie warto też za bardzo ryzykować w życiu, trzeba się na kimś oprzeć, trzeba mieć solidny zawód, a po pracy, na emeryturze właśnie warto zająć się kwiatami, warto robić sobie różne przyjemności życiowe, dobrze jeść, chodzić po galeriach, po kawiarniach. To jest taka ciocia Chloe Narcisse. Ciocia, która ma mądrość życiową, ale też jest w pewnym sensie asekurantką. Chce dobrze, oczywiście dając takie rady, chce dobrze. Ale mamy jeszcze drugą ciocię. Ciocia Enie. Dekadencka ciocia Enie, której ulubionym kolorem jest ciemny burgund i czerń. W zasadzie w innych kolorach nie chodzi, nie ubiera się, ma zawsze wiśniowo-winno-czerwone usta. I jeżeli pójdziecie do takiej cioci na urodziny, imieniny, to ona będzie prawiła wam monolog, ale troszeczkę w innym stylu. Monolog, który na zawsze zapamiętacie, który będzie trochę gorzki, ale będzie też błyskotliwy. Ona wam powie, żebyście nie chodzili na kompromisy. <laughs> Ten ptak się ze mną zgadza. Ona wam powie, że nie należy chodzić na kompromisy, że trzeba mieć zawsze swoje zdanie, że trzeba walczyć o swoje zdanie i mieć swoje życie. Nie, ona wam powie, że aby nie starać się utrzymywać harmonię za wszelką cenę. Ona wam powie, że jeżeli miłość się skończyła, to idźcie do sądu i weźcie rozwód. Niezależnie od tego, jak wiele lat żyjecie ze swoim mężem. Ona wam powie również, że zawsze warto ryzykować, że zmiana zawsze jest dobra. Ona wam również powie, że czasami nie warto dyskutować z głupcami, tylko zagryźć język i milczeć. I to będzie najlepsza puenta dla jakiejkolwiek satysfakcji głupca. Więc to jest ciocia Enie. Ciocia Enie również chodzi po galeriach, również czasami chodzi do kawiarni, ma wiele albumów w domu, ma piękne retro torebki, ale nie ma telewizora. Nie ma telewizora, raczej czyta książki, zatapia się w swoich myślach, nie ma zbyt wielu przyjaciół, ale gdy wychodzi czasami przejść się wieczorem po jakiejś Uliczce Starego Miasta w Warszawie, Krakowie czy Pradze czeskiej, w tych swoich czarno-burgundowych trzewiczkach, pięknych sukniach i pięknym kapelusiku, to za nią oglądają się młodsi mężczyźni, bo jest po prostu zjawiskiem. Jest zjawiskiem. Te ciocie, one nigdy się nie spotkają. Chodzą własnymi ścieżkami. Miło jest porozmawiać i z jedną, i z drugą ciocią, ale potem świeczka zgasła. Wnioski i wybory życiowe obie ciocie pozostawiają nam. Taka to jest opowieść o dwóch ciociach, miłośniczkach niezwykłych perfum i miłośniczkach kwiatów. Dziękuję za uwagę.